Cześć, z tej strony Mariusz Gliński, BusinessWeb. Zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia szybkiej prezentacji tego, co nowego dzieje się w HubSpocie. Niedawno otrzymaliśmy wykaz najnowszych zmian, które są wprowadzone do systemu, zarówno i do marketingu, i do sprzedaży, jak i do serwisu, jak i w całym CRM-ie. Więc serdecznie zapraszam Was do tego, żeby zobaczyć, co tam nowego słychać. Może coś będzie przydatnego w tym momencie na bieżąco do pracy, a może na coś dłużej czekaliście. W związku z czym startujmy i zobaczmy, co my tam mamy. Zacznijmy pierw od Marketing Huba i CMS Huba. Ja też w tej prezentacji skupiłem się na takich najważniejszych zmianach. Tych zmian jest naprawdę bardzo dużo. Pamiętajcie, że zawsze w prawym górnym rogu HubSpota, tam gdzie macie logo swojej firmy, możecie zobaczyć sobie update'y i aktualizacje, zapisać się na bety rozwiązań, więc tam też zapraszam do oglądania wszystkich nowości, jakie się pojawiają na bieżąco w HubSpocie. Przede wszystkim to być może nie wszystkim są znane takie funkcje jak eventy w HubSpocie. Jest coś takiego jak właśnie Marketing Events. My to bardzo często wykorzystujemy u nas w integracji z webinarami, na przykład Zooma, gdzie nam się automatycznie synchronizują dane tego Zooma do HubSpota, ale teraz będzie można też do HubSpota te eventy załadować sobie zewnętrzne, czyli na przykład jakieś konferencje, wydarzenia, które chcemy po prostu za pomocą pliku wrzucić do HubSpota. Czy to jest w naszej wersji będzie dostępne? Patrzmy na dół zawsze, gdzie mamy Launch Region, czyli na przykład Global wszędzie, na całym świecie, a także która wersja HubSpota to obsługuje, czy to jest czasami nie jakaś beta. I to jest public beta, czyli na taką betę trzeba się w HubSpocie po prostu zapisać. Polecam sobie przetestować, wchodząc w menu kontaktów u góry, w lewym górnym rogu, tam gdzie mamy kontakty, można rozwinąć sobie też elementy związane z eventami i zobaczyć, na czym to polega, co tu można zastosować. Pojawia się też dużo asystentów AI i tutaj jest jeden z nich, czyli na przykład jak robimy reklamy w tym momencie na HubSpocie, to ten AI może nam pomóc stworzyć teksty do tych reklam. I to jest dostępne we wszystkich wersjach HubSpota i też jest w public beta. LinkedIn Pulse, czyli ankiety LinkedIna. Widziałem też, że możemy też dokumenty do social media pododawać na LinkedInie, czyli możemy wybrać sobie nie tylko post, ale możemy wybrać też ankietę, ale też możemy wybrać sobie dodanie dokumentu już teraz z HubSpota. Ponieważ ta funkcja jest w social media w wersjach od Pro, no to mamy to w wersji Professional HubSpota, czyli możemy od teraz sobie robić ankiety w HubSpocie, w naszych social media HubSpotowych. Na pewno wiele osób szuka rozwiązań double opt-in i tutaj HubSpot tutaj trochę to udoskonalił.
gdzie można sobie bardziej powybierać, na jakich stronach, jakie formularze mają taką funkcję wykorzystywać, bo może nie wszędzie chcemy zbierać w takich elementach takie dane double opt-in, w związku z czym mamy takie możliwości parametryzacji w chwili obecnej, żeby sobie tutaj trochę to doparametryzować i to też mamy od wersji Professional dostępne. Jest coś takiego w kampaniach HubSpota, w funkcji kampanii. Taka funkcja kampanii jest w wersjach od Pro dostępna, gdzie mamy Influence Contact, czyli na przykład wysyłamy maile do kogoś z naszej bazy, zapraszamy na webinar, czy właśnie po prostu teraz HubSpot wprowadził to, jak ktoś klika reklamy, które wyświetlaliśmy do tego webinaru, to będziemy mogli zobaczyć właśnie też z reklam Influence Contact, czyli po prostu jeżeli gdzieś wyświetliliśmy reklamę naszego webinaru i ileś osób klikało te reklamy, to system będzie nam też po prostu notyfikował, jak dużo osób było pod zasięgiem tych reklam, a nie tylko ile kontaktów pozyskaliśmy. Wprowadzono też zmiany do tego, żeby filtrować sobie w raporty. I takie quick filtry na przykład można sobie zapisywać i w tym przypadku szybko pomiędzy różnymi raportami przełączać. Polecamy to przetestować, jest to dostępne we wszystkich wersjach HubSpota i jest live. Kolejna funkcja, tym razem wsparcia w social media w postach. Tak, można sobie napisać posta do social media za pomocą AI HubSpota, ale uwaga, to nie tylko pisze, możecie to wykorzystać do tego, żeby poprawił Wam błędy, literówki, różnego rodzaju jakby strukturę tego posta, więc jeżeli piszecie po prostu sobie coś, jakiś pomysł na social media post, możecie też tym AI-em sobie poprawić ten tekst, a nie tylko napisać. Funkcja dostępna w Professionalu, no bo mamy social media w Professionalu HubSpota. Dużo się dzieje wokół zgód marketingowych i przetwarzania cookies i HubSpot też trochę udoskonalił ostatnio cookie bara. Można sobie tego cookie bara HubSpota trochę bardziej dokustomizować w tym przypadku. Na przykład jakieś kolory, pozycja, kształty, tak żeby to najbardziej pasowało do Waszej strony internetowej, więc jeżeli wykorzystujecie cookie bara HubSpota na chwili obecnej, to zachęcam do potestowania sobie. Już od wersji starter można sobie ten cookie bar dostosować i zobaczyć, jak on trochę lepiej wygląda niż kiedyś był taki standardowy, tylko jeden pasek. Mamy udoskonalone też AI w zakresie blogów. Kiedyś, jeżeli poprosiliśmy AI do tego, żeby nam wygenerował po prostu wpis blogowy, no to on nam robił po prostu posty, tytuły i nie można było po prostu samemu sobie nic zrobić. Teraz możemy zmodyfikować te tytuły, jak nam się nie podobają, i dać do wygenerowania na bazie tych tytułów strukturę tego posta blogowego, wpisu HubSpotowi, nie tylko opierając się na tym, co wygeneruje AI, więc mamy możliwość trochę bardziej dostosowywania tego, co nam tam generuje ta sztuczna inteligencja do naszych potrzeb. To samo można zrobić teraz w mailach. Też można wygenerowywać tytuły maili. Przede wszystkim uwaga, jak chcecie skorzystać z AI, to musicie przełączyć sobie na język polski HubSpota, jeżeli chcecie polskie tytuły robić i polskie opisy i polskie wpisy blogowe, no bo on używa języka naszego, jaki mamy ustawiony w HubSpocie, do tego, żeby sobie te wpisy wygenerować, też te mailowe. Jak widzicie, macie je we wszystkich wersjach HubSpota, czyli pomaga nam generować tytuły maili już we każdej wersji. HubSpot sprzedażowy. Co tam w sprzedażowych elementach? Zachęcam do obejrzenia kilku naszych ostatnich filmików. Jeden z nich mówi o funkcji prospecting na HubSpocie. Na naszym kanale YouTube jest ten film dostępny. Jest to nowa funkcja, która wydzieliła jakby cały obszar zarządzania leadami w HubSpocie. Leadami, czyli stworzyła tak jakby status nowy rekordu, kontaktu, lead. I ten lead ma swoje narzędzia własne do zarządzania w HubSpocie. Polecam obejrzeć ten filmik prospecting na HubSpot, funkcja prospectingowa i zobaczyć, na czym to polega. A to tutaj wprowadza nam dodatkową zmianę do tych procesów, że możemy mieć kogoś innego od leada właścicielem, a kogoś innego od rekordu właścicielem w HubSpocie. I teraz tak, jeżeli mamy wersję enterprise'ową, to może być przydatna ta funkcjonalność dla osób, które rozdzielają transakcje na kilka osób. No bo mamy teraz też możliwość rozdzielania, forecastowania na kilka osób w tym momencie w HubSpocie. Pojawiła też się funkcja w becie od Pro i Enterprise sprzedaży, sztuczna inteligencja w forecastowaniu transakcji. I teraz to zapowiada się naprawdę bardzo interesująco, bo będziemy mieć możliwość po prostu badania tego, gdzie, jakie przychody możemy uzyskać na bazie historii wygrywanych, przegrywanych transakcji. HubSpot będzie to robił. Uwaga, musimy mu dostarczać dobre dane, to znaczy musimy naprawdę pilnować tego pipeline'u, a aktualizować daty transakcji, wygrane, przegrane na bieżąco, bo jeżeli to będzie wszystko stare w środku stało, to wiadomo, że on będzie miał błędne dane na wejściu. Więc jeżeli prowadzimy bardzo sumiennie pipeliny, w tym momencie możemy super wziąć, uzyskać trochę wsparcia w prognozowaniu transakcji przez HubSpot sztuczną inteligencją.
Może być ciekawa funkcjonalność do formularzy też do wykorzystywania. Są też w sprzedaży wykorzystywane do pozyskiwania leadów, ale bardzo często w marketingu, gdzie możecie wstawić sobie warunkowanie, gdzie mamy przekierować tego leada, który wypełnia nam formularz, na przykład po regionie, wielkości firmy, przychodach, na jakąś inną stronę możemy przekierować. Bardzo ciekawe do zastosowania, aczkolwiek jak widzimy, HubSpot umieścił to tylko w wersjach enterprise'owych na ten moment. Wszyscy robią tak, żebyśmy nie byli śledzeni i jakoś to HubSpot stara się obejść, jak to nie dają nam systemy pocztowe tego, żeby wiedzieć, że ktoś otworzył naszego maila. No i w tym przypadku wdrożyli funkcjonalność związaną z tym, że jeżeli ktoś odpowiada na maila albo ktoś klika maila, to traktujemy go, jakby był otwarty, czyli po prostu zaliczamy go do otwartych na bazie zdarzenia, które wykonano w stosunku do tego maila. I teraz parę zmian do Operations Huba i do naszych raportów, gdzie będziemy mogli dodawać linie trendów do raportów, czyli po prostu możemy zobaczyć sobie dodatkowe linie trendów związane z naszymi raportami, czy to nowa funkcjonalność, która może nam pokazywać, w którą stronę idą różnego rodzaju nasze działania, czyli mamy linię trendów. Mamy też bardzo ważną rzecz, tutaj zrobię po prostu tutaj następny filmik pewnie ogólny, jak to dokładnie rozpoznamy, to znaczy możecie mieć płatności w złotówkach z HubSpota, które można dodawać do różnych rzeczy, do kwoty, do wyceny, do formularza, do spotkania, no i płacić w złotówkach w tym momencie poprzez Stripe'a. Z tego co widziałem, to jest to 0,5% od transakcji pobierane, ale normalnie można wygenerować link i dać klientowi do zapłacenia dany link. Robimy kalendarzowe spotkanie i mówimy: zapłać nam za to spotkanie. Bardzo ciekawe funkcje wchodzące w commerce. Ten Commerce Hub jest rolowany teraz właśnie HubSpota na pozostałe kraje w tym momencie. Jest i polska waluta, więc po prostu będziemy to rozpoznawać i więcej Wam dawać, ale Commerce Hub, czyli faktury, SMS-y, płatności, nie wszystko jeszcze jest dostępne w Polsce, płatności już są, zachęcam do poklikania i zobaczenia, czym Commerce Hub jest w tym momencie. Parę rzeczy jeszcze z platformy CRM, no bo HubSpot tak wydziela sobie teraz, że to jest jakaś globalna funkcja w tym momencie zarządzania CRM-em. Możecie wyeksportować od Pro Enterprise'a duplikaty do pliku tekstowego lub do Excela. Możecie też zbierać dane na temat record source. Jest to nowość, jeszcze będziemy to oglądać sobie bardziej dokładnie, ale HubSpot doda nowe pola. Nie tylko original source drill down, ale też record source, czyli po prostu dodatkowe dane dotyczące źródeł pozyskiwania kontaktów.
w tym momencie. Na ile to można kustomizować, na ile to jeszcze można zmieniać, będziemy to rozpoznawać. Wygląda interesująco, być może możemy do jakichś dodatkowych danych to wykorzystywać, jeżeli chodzi o źródły pozyskiwania kontaktów. No i automatyzację w zakresie deali. No wiadomo, że na przykład jak zakładamy transakcje, no to czasami nie mamy jednego standardu, ale teraz mamy możliwość już od każdej wersji HubSpota sobie zrobienia szablonu nazwy takiej transakcji. Czyli możemy na przykład nazwać firmą, ostatnim nazwiskiem i nazwę transakcji w tym momencie. I to będzie automatycznie nam tworzyło nazwy tych transakcji. Możemy też zarządzać ilością asocjacji, czyli ile podłączymy sobie powiązanych ze sobą rekordów w HubSpocie. Na tyle, żeby nie przesadzić z ich ilością, na przykład możemy ustawić sobie jakiś limit i po prostu te powiązania, asocjacje mieć limitowane. Może się przydać niektórym, żeby po prostu ograniczać kompleksowość HubSpota. Mamy też dodatkowe zmiany wynikające z raportowania. Możecie po prostu używać mediany do agregowania sobie raportów. Ci, którzy bardziej pracują w statystyce, będą pewnie doceniali taką funkcję, czyli gdzie mamy po prostu połowę swoich rekordów, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ten parametr, gdzie jest połowa naszej populacji, którą badamy, czyli mediana w tym momencie w Custom Report Builderach. Mamy też historię zmian do list, na tyle, że widzimy sobie w tym momencie, jak daną listę marketingową zmienialiśmy, edytowaliśmy, gdzie ona była używana, w jakich miejscach jest wykorzystywana. Mamy trochę więcej informacji. Listy zazwyczaj jest bardzo dużo, robi się po pewnym czasie bałagan, więc funkcje, które pokazują nam, do czego je wykorzystujemy, co robimy, na pewno mogą być super przydatne. Jeżeli mamy funkcje enterprise'owe, to dodatkowo możemy jeszcze mieć notyfikację zmian na tych listach i pracy na tych listach może być przydatne właśnie w przypadku większego zarządzania danymi. Tutaj chyba HubSpot nam powtórzył jeszcze raz record source, bo nie tylko jest w sprzedaży czy marketingu, ale jest globalnie używany. O tym już wspominaliśmy. No i super może być fajna funkcjonalność związana z tym, że mamy wyszukiwarkę kontentu i treści maili. Tak? Czyli w globalnej wyszukiwarce maili HubSpota możemy przeszukać treści maili i będą nam one wyświetlane w wynikach. Polecam przetestować, bo to pewnie jest bardzo brakująca funkcja dla niektórych osób, które chciały sobie szukać po tytułach i środkach maili w tym momencie, a mamy to teraz dostępne w HubSpocie. No i bardzo fajna rzecz, jest to jeszcze rzadko wykorzystywana. W środku HubSpota mamy teraz też możliwość robienia różnych sobie zakładek, nie tylko po lewej i po prawej stronie.
No i po prostu na przykład możemy dodawać listę zakupionych produktów i podejrzeć. Zobaczmy, ona jest do wszystkich wersji dostępna, czyli jeżeli klient kupił jakieś produkty od nas z katalogu w ramach transakcji, możemy sobie wyświetlić katalog szybko na samym środku, czym ten klient się interesował i jakie produkty kupował. Przeniesiono też cały help icon i pomocy do górnej nawigacji. To są takie zmiany związane bardziej z rzeczami związanymi z nawigacją. I jak widzicie, po prostu trochę zmian się fajnych pojawiło. Mniejsze, większe, natomiast niektóre z nich na pewno mogą się przydać tak na starcie, na przykład jak transakcje, automatyczne nazywanie ich nazw, czy choćby wyszukiwanie, przeszukiwanie tych maili. Więc polecam sobie po kolei poprzeglądać ten filmik jeszcze raz, zobaczyć, która funkcja, a jeżeli ktoś ma pytania, chce zobaczyć demo tych funkcji, lepiej zrozumieć, wrzucajcie to na nasze hagowskie Facebooki, czyli na HubSpot User Group, którą prowadzimy, czy po prostu napiszcie do nas, pomożemy zrobić demo i zrozumieć, jak to wykorzystywać wszystko w codziennych waszych działaniach. Tymczasem dziękuję za obejrzenie mojego update'u i do zobaczenia na naszych webinarach czy kolejnych filmach wideo. Pa!